Odpowiedzialność państwa, która dotyczy zapewnienia bezpieczeństwa na drogach, to jeden z podstawowych elementów budowania tego, co nazywamy opieką nad obywatelem, nad jego losem i rozwiązania, które zapewniać mają bezpieczeństwo na drogach wzajemnym i też takim poczuciu odpowiedzialności. To jeden z kluczowych elementów nad czym Ministerstwo Cyfryzacji w ostatnich tygodniach pracowało. Na początku stycznia, po tragicznych wydarzeniach, które miały miejsce z wypadkiem, który niestety spowodował śmierć i informacjami, które wskazywały, że tego czynu może być winny człowiek, który nie miał uprawnień do poruszania się pojazdem, podjęliśmy kroki, które miały wprowadzić szansę na to, żeby przedsiębiorcy mogli w sposób automatyczny, ale jednocześnie bardzo uproszczony korzystać z systemowych rozwiązań, które gwarantują i wskazują rejestry państwowe, czyli automatyzacji w informowaniu o tym, czy ktoś może jeździć i ma uprawnienia do poruszania się pojazdem. Automatyzacja, którą zapowiedzieliśmy na początku stycznia, miała być do 31 stycznia wprowadzona i dzisiaj z dużą radością chciałbym poinformować, że automatyczne systemy pozwalające na to, żeby przedsiębiorcy mogli sprawdzać, czy ich kierowcy mogą się poruszać, czy mają uprawnienia, działają. Pierwsze firmy już raportują, że otrzymaliśmy informacje o tym, że niektórzy kierowcy jeździli bez uprawnień, zostaną oni wyłączeni z rynku, nie będą mogli się poruszać. Pierwsze firmy zostały już zintegrowane. Ten automatyczny system dający szansę, że każdy przedsiębiorca w Polsce może dzisiaj szybko sprawdzić, czy jego pracobiorca, czy jego kierowca ma uprawnienia do poruszania się pojazdem, już działa. To dobra informacja, ale to dzisiejsze spotkanie ma na celu przede wszystkim zaproszenie kolejnych firm, setek firm w Polsce, bo w tym procesie mamy na razie ponad 130 firm, które się zgłosiło do certyfikacji, są w procesie, który będzie pozwalał korzystać z tej automatycznej wtyczki dającej szansę, że szybko informacja o tym, że kierowca nie ma uprawnień, będzie płynęła. Chcielibyśmy, żeby to była jak największa grupa pracodawców, którzy będą mogli korzystać z uprawnienia, będą mogli weryfikować, czy rzeczywiście ich kierowcy jeżdżą z uprawnieniami, żeby wyeliminować tych nieuczciwych kierowców, nieuczciwych ludzi, którzy bez uprawnień jeżdżą, de facto narażając na utratę zdrowia bądź życia innych uczestników ruchu drogowego. To duży sukces Lewicy, bo wchodząc do rządu w 2023 roku zapowiadaliśmy skuteczność. Lewica wchodząc do rządu mówiła jasno, chcemy rozwiązywać małe sprawy i ułatwiać życie obywatelom. Automatyczna sekwencja dająca szansę, że sprawdzimy, czy kierowca ma uprawnienia, żeby jeździć i pracować, to jest właśnie jeden z tych małych elementów. Mały element, ale wpływający na wielkie sprawy.
Jestem przekonany, że ratujący i zdrowie, i życie setek tysięcy ludzi. Chciałbym Państwu wszystkim, którzy już się włączyli do tego systemu, podziękować, pozostałych zaprosić z jasnym przesłaniem. Sprawdzajmy tych, którzy jeżdżą po naszych drogach, nie dlatego, żeby komuś utrudniać życie, ale po to, żebyśmy to życie mogli uratować zawczasu, działając prewencyjnie.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania?
Dziękujemy bardzo i dobrego popołudnia.